Jakim zabiegom medycznym poddawane są mamy w okresie ciąży, a które nie do końca na nie wpływają i na dzieci przede wszystkim nie wpływają korzystnie?
Niestety są to szczepienia, do których kobiety w ciąży są nagminnie namawiane w celu ochrony mamy i dziecka, a jest to moim zdaniem preceder, który nie został ani prawidłowo przebadany. Szczepionka dotycząca naszego wirusa celebryty nigdy nie była przebadana na kobietach w ciąży. Więc jak możemy kobietom to zalecać, jeszcze mówiąc i sugerując, że ochroni to zarówno je, jak i dziecko? Nie mówi się praktycznie nic o powikłaniach, nie mówi się o zdrowiu immunologicznym, nie mówi, jak to wpłynie na komplikacje układu immunologicznego, to jakie dziecko będzie miało alergię, nietolerancję. Wszystkie te preparaty wytwarzane są z masą różnych dodatków. Na jednej ze swoich konferencji pokazywałam składy przykładowych szczepień na grypę. One zanieczyszczone są środkami toksycznymi, które są środkami na przykład plemnikobójczymi, więc możemy się tylko zastanawiać, jak może wpłynąć na przyszłą płodność dziecka, jeżeli to będzie chłopiec.